Shalom kochani, dzisiaj trzeci rozdział pierwszej księgi Mojżeszowej, Pięcioksięgu Szymona, Budne, Szymona Budnego. A więc zaczynamy. Ale wąż był chytry wśród wszystkich zwierząt polnych, które uczynił Jahwe Bóg, i rzekł do niewiasty. Tak rzekł Bóg, nie będziecie jeść żadnego drzewa sadu tego. I rzekła niewiasta do węża, z owocu drzew tego sadu jemy, ale z owocu drzewa, które pośrodku tego sadu, rzekł Bóg, nie będziecie jeść z niego, ani go nie dotkniecie, abyście nie pomarli. I rzekł wąż do niewiasty, nie pomrzecie śmiercią, bo wie Bóg, iż tego dnia, którego byście jedli z niego, otworzą się oczy wasze i będziecie jako bogowie, wiedząc, znając dobro i zło. I ujrzała niewiasta, że dobre owoce ma drzewo do jedzenia, a ponieważ drzewo wdzięczne było oczom i ładne, kuszące pozyskaniem rozumu, i wzięła z owocu jego i jadła, dała temu mężowi swemu, będącemu z nią. I jadł. I otworzyły się oczy obojga i zobaczyli, że są nadzy. I poszywali liście figowe, a tak uczynili sobie przepaski. I usłyszeli głos Jahwe Boga chodzącego w sadzie z wiatrem dniowym, i skrył się Adam i żona jego przed obliczem Jahwe Boga pośród drzew w sadzie. I wezwał Jahwe Bóg człowieka, a rzekł mu, gdzie ty jesteś? I rzekł, głos twój słyszałem w sadzie i zląkłem się, żem nagi, skryłem się. I rzekł Bóg, kto ukazał tobie, żeś nagi? Nie jadłeś z tego drzewa, z którego nakazałem ci, aby nie, jadłe, nie, jadł, nie jadłeś z niego? I rzekł człowiek, żona, którąś mi dał, ta mi dała owoc z drzewa i jadłem. I rzekł Jahwe Bóg do niewiasty, czemuś to uczyniła? I rzekła niewiasta, wąż mię zwiódł i jadłam. I rzekł Jahwe Bóg do węża, i żeś to uczynił, przeklętyś ty wśród wszelkich zwierząt, a spośród wszystkich zwierząt polnych. Ty na piersiach twych pełzać będziesz, a proch jeść będziesz po wszystkie dni żywota twego. A nieprzyjaźń położę między tobą i między niewiastą, i między nasieniem twym, a między nasieniem jej. Ono zetrze tobie głowę, a ty zetrzesz mu piętę. Do niewiasty też rzekł, mnożąc rozmnożę boleść twoją i poczęcie zamienię w brzemię twoje. W boleści rodzić będziesz synów, a do męża twego Chuć twoja, a ten będzie panować nad, nad tobą. Zaś do Adama rzekł, i dlatego, że posłuchał głos żony twej i jadłeś z drzewa, z którego zakazał tobie, mówiąc, nie będziesz jeść z niego, przeklęta ziemia dla ciebie, w boleści jeść z niej będziesz po wszystkie dni życia twego. I ciernie i oset rodzić będzie tobie, a jeść będziesz ziele polne. W pocie oblicza twego jeść będziesz chleb, aż się wrócisz do ziemi, bo z niej żeś wzięty, bo proch jesteś i do prochu się wrócisz. I nazwał Adam żonę imieniem Hewa, iż ona jest matką każdego żywego człowieka. I uczynił Jahwe Bóg Adamowi i żonie jego odzienie skórzane i oblekł ich. I rzekł Jahwe Bóg, oto człowiek stał się jak jeden z nas, wiedząc, znając dobro i zło. I tak, aby wyciągnął rękę swej i nie wziął także z drzewa żywota i zjadłby, a wtedy byłby żywy na wieki. I dlatego wysłał go Jahwe Bóg z sadu edeńskiego do obrabiania ziemi, z której był wzięty. I tak wygnał człowieka i postawił od wschodu sadu edeńskiego cherubimy i płomień miecza obrotnego, niechybnego dla strzeżenia drogi do drzewa żywota. To jest koniec um, trzeciego rozdziału. Ja bym tak samo jak zawsze w pierwszym i drugim rozdziale chciałabym um, omówić tak króciutko, co się już bije w oczu, w oczach tutaj. Przede wszystkim jak wąż, jak szatan odniósł się do Ewy. On nie rozmawiał z Adamem, on rozmawiał z Ewą. I co powiedział? Czyżby Bóg wam nie powiedział, żebyście nie jadli z tego? On po prostu, tylko pytanie, to nie było ani kłamstwo, ani nie kłamstwo, to, to była taka półprawda, to było takie manipulowanie. Czyżby Bóg powiedział, żebyście nie jedli tam i tam, z tego i z tego drzewa? Oczywiście Ewa odpowiedziała szatanowi na to pytanie. No i oczywiście w tym momencie zauważyła, że to drzewo dobra i zła jest piękne do patrzenia i na pewno smaczne, no i zjadła. Um, oczywiście następna jest ta sytuacja, że otwarły im się oczy, no i stwierdzili, że są nadzy. I e, przechadzając, Bóg przechadzał się po, po, po tym ogrodzie Eden i szukał tych ludzi i wtedy Adam powiedział, myśmy się skryli przed tobą, bo jesteśmy nadzy. Bóg odpowiada, dlaczego wiesz, że jesteś nagi? No i oczywiście Adam odpowiada mu, co zrobili.
Ta sytuacja, że żona mi dała to jabłko, czy ten owoc, bo to nie wiadomo, czy to było jabłko, czy na przykład jakiś migdał, czy, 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 czy oliwka, czy coś takiego. W naszych Bibliach to jest zawsze jako jabłko Adama i Ewy, ale po prostu powiedział, że ona była winna, że zjadłem ten owoc. A Ewa powiedziała, że szatan, ta, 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 ten wąż był winny, że ona zjadła ten owoc. To znaczy do tej pory w naszym świecie mamy to, że stwierdzenie pewnego problemu, czy jakiejś, jakiejś pomyłki, czy jakiegoś błędu, zawsze człowiek chce winić innego. To są te, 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 to, to się nazywa, to się, to się nazywa w, w, w prawie kauzale, kauzale, kauza, kauzalna przyczyna. To znaczy my tutaj mamy właśnie um, tą winę, który, którą, którą Adam powinien, powinien powstrzymać jako, jako mąż żony, powinien oczywiście panować nad tą żoną w ten sposób, że powiedział, słuchaj Ewo, tego nie zrobimy. On po prostu um, uległ jej i tak samo zgrzeszył. Ale od razu skierował tą winę na żonę, a żona skierowała tą winę znowu na tego węża. To jest następny punkt. Następny punkt oczywiście w, w trzecim rozdziale, w czternastym wersecie i rzekł, powiedział do węża, i żeś to uczynił, przeklętyś ty wśród wszystkich zwierząt. I tak dalej, i tak dalej, co, co czytałam. To znaczy już tutaj wąż został skazany, szatan. My mówimy, to jest bardzo ważne, żeby to zrozumieć. Jak pytamy się i czytamy wszystkie te rozdziały Biblii, potem wracamy do, do, do Nowego Testamentu i wtedy z tym pytaniem, kiedy został szatan skazany przez Boga? On już został skazany w pierwszej Mojżeszowej, rozdział czternasty. I już tam odbył się ten plan um, właśnie, żeby znowu przywrócić, przywrócić tą ludzkość do tego perfekcyjnego stanu. Ale już tam jest ten wyrok zrobiony na szatana. Następnie jest oczywiście bardzo ważnym symboliką w tym, w tym rozdziale jest, że on ich wyrzucił z ogrodu Eden, no i oczywiście postawił cherubimów z mieczami, by strzegli tego drzewa. Wyobraźcie sobie, co by się stało, gdyby po upadku Adama i Ewy mieli oni dostęp do drzewa życia. To oni by w tym upadłym stanie byli nieśmiertelni. I już to samo to widzimy, w jaki sposób Bóg myśli. To był w sumie akt wielkiego, wielkiej łaski, że Adam i Ewa nie mieli dostępu od razu, nie mieli dostępu do drzewa życia. I to są właśnie takie, takie te rzeczy, które mi się tutaj od razu odbijają w oczy w tym wszystkim. Oczywiście ja po tym rozdziale zrobię krótkie wideo i te wszystkie podteksty tutaj, które Budny sam interpretował, będę, będę czytała, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Bo hebrajski w sumie jest językiem czasownikowym, to znaczy my w, w greckiej myśli jesteśmy abstrakcjonistami. My wszystko abstrakt, mamy abstrakt, prawda? My, my myślimy, jeżeli myślimy, wierzymy, to wierzymy, że w myślach, tak? Ale wiara w hebrajskim to jest czynić coś. Miłość to jest coś czynić dla kogoś. Miłość to nie jest tylko powiedzieć ci kocham cię i, i to jest wszystko, czy na przykład jakiś emocjonalny odruch. To są codzienne sprawy życia. I właśnie to jest ważne, że po przeczytaniu tego pięcioksięgu, jeżeli ktoś jest oczywiście zainteresowany, bo widzę, że na tym kanale nie ma takiego zainteresowania tym, ale to jest, jak choćby tylko jeden słuchał, to jest okej. Myślę, że to jest bardzo ważne, nawet dla tych, którzy nie wierzą w tą Biblię albo nie wierzą w Boga, żeby zobaczyli, w jaki sensie, w jakim sensie Bóg, jak, jaka logika jest za tym wszystkim. Dlatego ym, myślę, że w tym tygodniu jeszcze, jeszcze zdołam ym, przeczytać ten czwarty rozdział, a na razie myślę, że to jest wszystko. Dziś jest poniedziałek. Ym, możliwe, że jutro albo w środę, jak będę miała czas, ym, moja, moja uwaga będzie na tym czwartym rozdziale pierwszej Mojżeszowej. A teraz życzę Wam dobrego tygodnia, Szawua Tov i dużo błogosławieństw, wszelkich błogosławieństw, nie dużo, tylko wszelkich błogosławieństw i do następnego razu. Strażnica Serca. Shalom!